Witam wszystkich zebranych. Wiem, że nie wstawiałam długo odcinka, w sensie chwilę, ale no to jest strasznie zabiegany tydzień, bo jutro jadę na obóz i wiecie, wszystko trzeba kupić i w ogóle, ale postanowiłam, że oczywiście będzie vlog z obozu, żeby nie było, ale postanowiłam, że nagram wam, jak się pakuję. Tak. I ogółem tu jest moja walizka. Tu jest moja walizka. O, tu jest moja walizka. I pokażę wam mniej więcej, co w niej jest i zaraz będziemy chować do niej rzeczy. Moje poki z tyłu, proszę. Monopol. A tu jest moja walizka. Tak. I w tej części walizki mam leginsy krótkie. Tutaj są krótkie leginsy. Tu mam jedną parę długich spodni, takie dłuższe spodnie i krótkie spodenki, jedne krótkie są w praniu. Tu jest bielizna, więc tego wam nie będę pokazywać. Tu bluza z Pokemonem i dwa kostiumy, jeden jednoczęściowy, jeden dwuczęściowy. I w tej drugiej komórce, czyli tu całej takiej zapakowanej, torebeczki z Sheina, które dziwo się przydają. Jest tak, tu mam piżamy w tym mam bluzki na długi rękaw albo takie siatkowane. Tu mam sukienki i spódnice. Nic nie ma pod spodem. Tu mam bluzki na krótki rękaw, a tu topy. Tak. I teraz trzeba dorzucać do tej walizki rzeczy, po prostu. Więc idziemy do mojej listy z rzeczami do wzięcia na obóz. Ale mam tu swoją listę na komputerze. Ubrania, ok. Kostium też schowany. Czy ja napisałam tu piżama? O, ja sobie tak zapisałam to wszystko. Tak. To też mogę odznaczyć. Dobra. Kosmetyki. Teraz kosmetyki. To kosmetyczki mam tak. Kosmetyczka z lekami, bo jest to potrzebne. Później zastanawiam, czy powinnam wrzucić, czy nie powinnam może jej wrzucić lepiej do walizki. Chyba tak zrobię. A takie pojedyncze leki sobie wezmę do plecaka. Tak zrobimy. Tak zrobimy, tak zrobimy. I ja to wrzucam do walizki.
Niech leży tu. Dobra. Dobra. Leki, nie wiem, czy tam były leki zapisane, ale pewnie tak. Kosmetyczka do pielęgnacji. Taka. I mam w niej, nie chce mi się tego odpakowywać, bo to rok robić, potem pakować, ale mam w niej między innymi szampon w kostce, tonik, płyn micelarny, zwykły szampon, płyn do mycia twarzy, krem po opalaniu, SPF-a nowego, jeszcze nie otworzonego, pastę do zębów, szczoteczka, muszę wrzucić szczoteczkę. To ja Dobra. Teraz kosmetyczka do makijażu z atomówką. Chyba nikogo to nie dziwi. No i tutaj mam w sumie po prostu stan do makijażu. Nie będę wam tego pokazywać, bo tego jest dużo. Ogółem jedę pierwszy raz na obóz. I tak trochę mało wiem. Dobra, z kosmetyki do makijażu zabrane. Dezodorant wzięłam. Dokumenty. Czekajcie. Ręcznik. Ręcznik na basen. Kazali nam mieć jeden. Okej. <laughs> Ręcznik. Teraz tak, torebki. Mam taką torebkę i ja ją wrzucę, a jedną będę trzymać w plecaku. Tak, tak zrobimy. A ją wrzucę do walizki. A tą wrzucę do walizki, jak będziemy szli do Disneylandu, żebym mogła się do niej spakować. Nie pójdę z plecakiem. Nie ma bata. Nie ma bata. Nie pójdę z plecakiem. Albo nie wiem. Nie wiem, jeszcze to pomyślę, ale plecak jest ciężki, więc myślę, że nie pójdę z plecakiem, no bo kurde, kochani, to kawałeczek waży. Zostawię to w... Plecak zostawię w autokarze, a wezmę ze sobą torebkę. Książkę wzięłam. Zaraz wam pokażę, co trzymam w plecaku, żeby nie było. Pewnie jesteście ciekawi. Na pewno. Klapki na basen. Zwykłe, czarne. Nie noszę klapek, dlatego kupiłam zwykłe czarne. I tego nie używam. Nie. Nie lubię. Okej. Płaszcz przeciwdeszczowy. Tak.
SPF tu mam do twarzy, tu mam do ciała, ale SPF-y włożę sobie do plecaka, bo ciągła ochrona słoneczna, co nie? Buty. Kupiłam sobie takie buty na promocji i biorę jeszcze konwersy. Ale nie takie te, co robię teraz, te takie masywne, tylko takie stare, stare. One są akurat fajne, bo one są, w ogóle ich nie czuć na nogach. Są takie lekkie, naprawdę. Te starsze konwersy są super. Daszek. Ja. Poczekajcie. Na miniaturkę robimy foto. Zamknę plecak i na miniaturkę robimy foto. Poczekajcie. Tak. To była fota na miniaturkę. Dokładnie. Ale dobra. Daszek, tak, daszek, daszek to jest important. Więc biorę daszek. I się zastanawiam, chyba wezmę ze sobą statyw. Tak czuję, że tak, że wezmę. Ja wezmę ze sobą statyw, bo to jest przydatne. Kocyk do tego. Rogal do kocyka, żeby fitował w tym samym kolorze. Coś jeszcze miałam wziąć, ale nie pamiętam co. Ale coś jeszcze miałam. Czekajcie, przejrzę tą listę i ocenię. Uno. Uno. Miałam wziąć Uno, żebyśmy miały w co grać z Susaną. Uno. Z Harry'ego Pottera. Mam też zwykłe, ale nie chce mi się go szukać. Niech będzie to z Pottera. I biorę ładowarkę do zegarka i do tego. Do zegarka i... Nie mogę tego wziąć. Do zegarka i nie komputera, tylko telefonu. Ale będę dzisiaj jeszcze ładować zegarek i telefon, więc ja tego nie chowam, ale to biorę, a tu wezmę tylko wywad, co jest w tym. Biorę kurtkę. Tak, biorę kurtałkę.
Biorę kurtkę. Poczekajcie, ja sobie tutaj odznaczę, co mamy. Mamy Uno. Po kolei. Daszek. Jest. Okulary. Znów muszę to otworzyć. Matko. Muszę się gapić cały czas na moją myszę. Tutaj są okulary. No niech będzie. Wezmę te praktycznie identyczne dwie pary. Hookers. Wezmę takie. I wezmę takie. Ja wiem, one są bardzo podobne. Ale ja je lubię. Dobra, jedno tu. A jedne do plecaka. A jedne do walizki. Okej. Gumy wzięłam, chusteczki mam, gumy, płyn do dezynfekcji mam, płaszcz mam, rogal mam, zgrzewka wody dzisiaj idę kupić, powerbank zaraz pójdę, słuchawki wzięłam, perfumy wzięłam, dokumenty zaraz, szczoteczka i pasta zaraz, bo szczoteczka, pasta mam, długopisy wzięłam, zeszyt mam, buty mam, batony mam, ładowarka, SPF, dobra. Już 23 punkty są. Okej, więc teraz pokażę wam, co spakowałam w plecak. Bo tego jest sporo. <laughs> Więc daszek taki dla ciekawskich. No to Uno. Zestaw dla kobiet. Tak. Pewnie już każda kobietka wie, o co chodzi. Piórniko kosmetyczkę. Bo tu mam długopisy, ale mam też i kosmetyki typu błyszczyk, pomadka i tak dalej, żeby nie zajmować tyle miejsca. Książkę, bo trzeba. Portfel. Maseczka. Mgiełka do ciała. Ta torebka. Okulary. Elektrolity i minerały, multiwitamina, bo to jest potrzebne, więc też ze mną idzie. Czekajcie, sobie muszę tu ładnie poukładać, żeby nie było, bo ja lubię, jak jest wszystko ładnie poukładane. To tu. Dobra. Więc to już mam zamknięte i teraz to tu mam w małej kieszeni. Dokumenty part 1. Songwon.
Przypatrzcie się mu. Piękny, I know. Słuchawki. Chusteczki jakieś takie urocze, bo znalazłam w Pepco z dinozaurem i borówkami. Chusteczki do okularów, bo na pewno mi się przydadzą. Zatyczki do uszu. Przydatna rzecz. Wosk do aparatu. Łapkę, bo jest potrzebna. Gumka. Gumy part 1, gumy part 2. Zawsze dwie paczki, bo tu są jakieś, nie wiem, lidlowskie, a tu są jakieś takie, o, fancy. Ale ja tam lubię te lidlowskie. Jeśli mam być szczera. Dobra, więc tak, to już z tym mamy spakowane. Ja sobie dorzucę tutaj jeszcze te leki. Tu przeciwbólówki dwie, bo aparat, zęby, boli. Umieram. Teraz. Więc tak, plecak spakowany, walizka w sumie spakowana. Więc schowam jeszcze buty. I to jutro dochowam, to też wezmę powerbanka. Można powiedzieć, że jestem spakowana. Można by rzec. Tak. Tak. Jestem spakowana. Nie wiem, chyba tak. Tak czuję. Ja tylko tak czuję. Ja nie wiem, czy ten filmik będzie miał sens. Ja go wstawię. Zmontuję. A, jeszcze to myjka do ciała. Nie schowałam jej. Zaraz ją... Okej. Zaraz ją schowam. Powiem wam, że ja nie wiem, czy to będzie miało sens. Ja nie umiem takich rzeczy nagrywać. Mam nadzieję, że mimo tego, że robiłam to tak crazy, to wam się będzie podobać. I hope. A jeśli nie, to rozumiem, bo trochę crazy to było. No ale dobra. Dziękuję za oglądanie. Ja muszę posprzątać w pokoju, bo przez to, że się pakowałam, mam tutaj brudno. Muszę iść do sklepu kupić zgrzewkę wody i jeszcze dokupić dwie Fusti, bo ogółem kupiłam sobie dwa duże Liptony, jeszcze kupię dwie duże Fusti i zgrzewkę wody. Więc tak. No. Więc tak. Tak.
Schowam buty, wezmę ten, wszystko. Jest wszystko? Jest. Więc dziękuję za oglądanie. Przytulam was. Na pewno bardzo chcecie, jesteście przytuleni przeze mnie. I kochani, no niestety, jeżeli nic się nie pojawi w przeciągu tych prawie 2 tygodni, to musicie mi wybaczyć, ale ja prawdopodobnie filmik wstawię dopiero za jakieś 2 tygodnie, bo no jak jadę teraz na obóz na tak długo, to chcę tak raczej poświęcić się temu obozowi. Tak w sensie wykorzystać go na 100%, oczywiście nagrywając coś dla was. I no, tak. Mam nadzieję, że się będę dobrze bawić. Trzymajcie za to kciuki. I widzimy się za 2 tygodnie. A jeżeli nie, to na moim Instagramie. Na moim Instagramie mnie będziecie widzieć codziennie. Więc tak. Do zobaczenia. Pa, pa.